Co jest, no? Podpinamy. Pyk, pyk.
Proszę.
Chodź, zamkniemy drzwi. Chodź, zamkniemy drzwi. Zamykamy drzwi. Super! Dzień dobry wszystkim. Razem z Leonardem przyjechaliśmy na 11. obóz Piranii. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego jestem tutaj razem z synem, a nie tam na sali i ciężko pracuję nad formą. Mamy już wrzesień, prawda, synu? No i tata nie zawalczy we wrześniu, ani w listopadzie, tak jak była mowa i plany. Niestety doznałem kontuzji, nie jestem w stanie przygotować się do pojedynku, zwłaszcza że to miał być pojedynek mistrzowski, czyli 5 rund. Najważniejsze, żeby teraz doprowadzić swój organizm do jak najlepszej dyspozycji, aby zrobić formę życia i w nowym roku zawalczyć o pas kategorii 66 kg w Federacji Fight Exclusive Night. A teraz zapraszam Was do środka na salę judo.
Moja stopa wylądowała, czyli widzimy. Wchodzę. Mogę najpierw wejść tu, później tutaj. Teraz, jeżeli partner będzie mi trzymał tą nogę do końca, to mam już tutaj.
Nawet nie wyobrażacie sobie, jak ciężko jest tu być, a nie tam. Nie trenować, tylko patrzeć. No, ciężki okres przede mną, ale zdrowie najważniejsze. Wyleczę się i jeszcze pokażę niejednemu przeciwnikowi, na co mnie stać.
Pokaż tacie, jak się piłeczką bawi.
Ło, tylko nie w głowę, gościu.
Proszę.
No, od razu zainteresował się, bardzo dobrze. Chodź, ale już na nasz czas. Pierwszy obóz Piranii, na którym jestem i nie trenuję. Mam nadzieję, że to będzie ostatni taki obóz. Ale nie ostatni z Leonardem. Mam nadzieję, że Leonard będzie podróżował, jeździł ze mną. Nie tylko tutaj w miejscu, w domku. Dlaczego w domku? Z racji, że gdzieś około 2-3 km w tamtą stronę mam własny klub Formela Fight Team Władysławowo, a w tamtym kierunku 2-3 km dalej aktualnie mieszkam. Największy obóz parterowy w Polsce, jak i w Europie, z mega mocną ekipą. Mam u siebie na podwórku, w domu. Niektórzy tu przyjechali z drugiego końca Polski, żeby zdobywać nowe umiejętności, walczyć z innymi przeciwnikami, rozwijać swój poziom sportowy. A ja co? Chill, odpoczynek, relaks, rehabilitacja i powolutku, małymi kroczkami będziemy wracać do treningów. Kiedy możecie spodziewać się mnie w klatce? Myślę, że najszybciej w nowym roku. W tym roku już nie zawalczę, chcę dojść do 100% formy fizycznej, nadrobić stracony czas, nadrobić formę, zbudować formę od początku. Ale nie martwcie się, jak chodzi o walki MMA, nie będzie mało na tym kanale, bo już w ten wtorek wylatuję z Bartkiem Leśko do Mińska na walkę na ACA, gdzie Bartek będzie miał poważne zadanie do wykonania. Ale wujek sobie świetnie da radę. Będziemy trzymać kciuki z Leonardem. Leonard będzie w domu, a tata będzie trzymał kciuki i podpowiadał spod klatki w narożniku Bartka. Więc trzymamy kciuki za Bartka, subskrybujemy kanał, łapka w górę, dzwoneczek i widzimy się w kolejnym odcinku. Piona!